Jesteśmy w Warszawie, w centrum Warszawy. Warszawa jest mniej więcej w centrum Polski. Polski jest w centrum Europy, więc można powiedzieć, że prawie jesteśmy w centrum świata.
To jeszcze raz hej, hej, witamy Was serdecznie z centrum świata. Jak to Dorenda trafnie zauważyła. I musimy się chyba z nią zgodzić, nie ma innej rady. Dzisiaj taki po prostu dzień roboczy. Spaliśmy tam 2 km dalej na Mokotowie. Teraz jedziemy do przyjaciół Legionowa, właśnie tak wypadło mi z głowy. I zostaniemy tam jeszcze na pewno dzisiaj, jeśli nie jutro, bo chcemy też troszkę podmontować jeszcze do przodu, trochę rzeczy ponaprawiać, spróbujemy się zająć tą kuchenką. Trzeba wymienić gumkę w pałąku od namiotu, także troszkę rzeczy się nam uzbierało do pracy.
Tak.
No i potem znowu dalej ruszamy w podróż i
Ale już praliśmy przynajmniej. To mamy zrobione.
dokładnie, mamy wyprane, wysuszone, także ubranko jest dzisiaj świeże. To nie to, że chodzimy cały czas w tych samych.
No to tego akurat jeszcze nawet nie nosiłam.
O, jak pachnie.
Tak?
No. <laughs> No, jedziemy dalej, pa. I znowu dojechaliśmy do Wisły. Tutaj jest, to jest fajne miejsce w ogóle, bo tutaj jest Stadion Narodowy, dokładnie po drugiej stronie. Tutaj w ogóle słynny pomnik Syrenki Warszawskiej, a tutaj obok pięknie wyglądający z drona, niestety wam nie pokażemy, most Świętokrzyski. <laughs>
Z kajaka też wygląda ładnie. Może to kiedyś pokażę.
Ale na pewno znajdziecie, tak. Z kajaka znajdziecie zapewne, z drona zapewne znajdziecie i nas może też znajdziecie, bo nie tak dawno temu, nie wiem czy to było miesiąc, byliśmy też w tym miejscu i wtedy szliśmy tam kawałeczek dalej na wywiad do radia.
No.
A ten budynek, tu, to jest Centrum Nauki Kopernik. Także to też wam polecam. Ja kiedyś byłem tam, warto się wybrać na cały dzień, bo jest co pooglądać, poeksperymentować. Dużo można się różnych ciekawych rzeczy też dowiedzieć.
Tak, jest fajna.
Także to są fajne, fajne tutaj punkty w Warszawie. No i jest stacja metra, tylko nie wiem jak się nazywa. Most Świętokrzyski chyba, nie?
No i tutaj w ogóle ludzie się zbierają, lubią sobie pojeździć na deskach, jakiś piknik zrobić na hulajnogach, elektrycznych hulajnogach.
Chyba tak.
Zresztą spotkaliśmy chwilę wcześniej
Ale pikniki lepiej robić tam na plaży.
na plaży, tak. Spotkaliśmy, słuchajcie, przed chwilą też chłopak nas zatrzymał i okazuje się, że nas ogląda. Jechał na deskorolce elektrycznej, więc też chwilę pogadaliśmy, wypytaliśmy go. No, bardzo miłe, bardzo fajne spotkanie. <laughs> Chyba przejąłem inicjatywę przed kamerą, teraz ty coś pogadaj.
Ty już wszystko opowiadałeś teraz.
Ty jesteś...
Pojedziemy drugą stroną, tam jest ścieżka, nie widać jej, bo jest wśród zieleni i to jest bardzo ładna ścieżka i mam nadzieję, że będzie trochę cieni i że nie będzie za dużo ludzi, że można będzie jechać. <laughs>
<laughs> Tak. I spotkamy się z kumplem tam po drugiej stronie, umówiliśmy się.
No to tu też jesteśmy w środku Warszawy. To jest ta ścieżka, o której mówiłam. Wjechaliśmy z mostu Świętokrzyskiego. A nie wiem, dokąd aktualnie ta ścieżka prowadzi, chyba nawet dalej niż koniec Warszawy, bo ją przedłużyli.
No, jesteśmy już poza Warszawą, opuściliśmy miasto, jedziemy, to jest nasz kierunek do Legionowa, będziemy musieli troszeczkę zjechać na prawo, nasze prawo. Mieliśmy bardzo miłe spotkanie teraz ze znajomymi, z Marcinem i z Asią. Marcina znacie z tych vlogów, gdzie pokazywał noże jakuckie. Niestety tak się zdarzyło, że kamera nam się gdzieś zgubiła w tym czasie i nie mogliśmy tego niestety nagrać. A szkoda, bo naprawdę fajnie, fajnie i miło było. Tak. Pogadaliśmy. Marcin też wrócił z podróży. Niedawno jechał Green Velo i dużo nam opowiedział o tym odcinku, także na podstawie jego informacji teraz my będziemy też troszeczkę wiedzieć, jak tą trasę planować. Nie powiem wam teraz jakichś szczegółów, po prostu chodzi o to, żeby zarysować sobie w głowie taki ogólnokształt, żeby później po nim się jakoś tam poruszać.
Mhm.
A poza tym wypiliśmy dobre piwko. No. A ponieważ jedziemy taką drogą, zobaczcie tutaj, ja wam teraz obrócę kamerę.
To jest droga po wale i mamy tak parę kilometrów jeszcze z dychę do przejechania, więc myślę, że spokojnie po jednym piwku można sobie jechać, że ani sobie, ani nikomu żadnej krzywdy nie zrobimy.
No, tutaj raczej policji nie będzie.
Żebyście nie odebrali, że kogoś namawiamy tutaj do picia, no po prostu jak jest tak ciepło, chociaż i tak dzisiaj jest o wiele lepiej jak było wczoraj, no to na jedno piwko na trasie sobie można spokojnie pozwolić, szczególnie jak się coś do tego przekąsi, nie jest źle.
Tak. Minerały trzeba uzupełnić.
Tak jest. Dobra, jedziemy dalej. To jest też ciekawe miejsce, jakbyście tutaj kiedyś jechali, to jest w sumie kawałeczek za Warszawą, a troszeczkę przed Legionowem. Dorenda wam powie, za mną jest pałac, a gdzie?
W Jabłonnej.
W Jabłonnej, nie mogłem tego powtórzyć, nie wiedziałem do końca jak to wypowiedzieć. W ogóle jest taki fajny kompleks, dużo zieleni. No zaraz jeszcze zobaczycie, zrobimy wam przebiteczkę.
Tak, jest ładny ogród, gdzie można sobie spacerować czy coś takiego, a pałacyk chyba też można wynająć na jakieś imprezy. Nie wiem, czy teraz to nawet nie jest.
Jest wesele jakieś, tak.
Bo ludzie chodzą w ładnych ubraniach, widziałam tam z tackami chodzili.
Jest jakaś muzyczka, może byśmy się wbili, chociaż nie wiem, czy mamy dobre ciuchy aktualnie na jakieś weselkę.
Nie. <laughs> Chyba nie. <laughs> I też nie wiem, czy teraz jeszcze, ale kiedyś to było też w niedzielę takie koncerty, że grali na pianinie na przykład, albo jakieś mniejsze zespoły kameralne.
Muzyka poważna, tak? O.
Tak. I raz chyba byłam nawet kiedyś na takim koncercie.
I jakbyście jechali wałem, tym, który idzie tam powiedzmy od mostu północnego cały czas prosto, prosto na północ, no to jest bezpośredni zjazd tutaj na ten pałacyk i wtedy od tyłu się wjeżdża tutaj w to miejsce, gdzie jesteśmy.
Tak.
My po prostu pojedziemy do głównej drogi, którą już dojedziemy do Legionowa tam w tamtym kierunku.
A teraz też można coś zjeść, bo widzę, że jakieś tam potrawy na wynos i w dostawie.
No, można się po prostu zrestować, przyjechać tutaj, położyć się na trawie, pół godzinki poleżeć i jest na pewno fajnie. Ale dobra, my się trochę spieszymy, bo już do nas Asia czeka, więc jedziemy dalej do przodu.
Tak.
No, przyjechaliśmy, już herbatkę wypiliśmy, robi się trochę ciemno i teraz jest czas na kawówkę od Marka.
Bardzo dobrą kawówkę.
Już trochę testowaliśmy, ale teraz chcielibyśmy wznieść jeszcze tost za Marka. Więc Marek, wszystkiego dobrego, zdrowia i
Marek. I bardzo dziękujemy za miłe przyjęcie i w ogóle za to, że nas tak wyprawiłeś w drogę.
za kawówkę.
<laughs> Dzięki temu przeżyliśmy burzę i nie tylko.
Tak.
Także twoje zdrowie, mam nadzieję, że się zobaczymy. Może wpadniesz do nas do Krakowa.
Tak.
Kawóweczka jest mocna, więc można ją pić po trochu.
Tak.
Nie trzeba od razu pić do końca.
Ale jest bardzo smaczna.
A my tymczasem jesteśmy już w Legionowie, dotarliśmy do Asi jakąś godzinkę albo już ponad temu. Właśnie tutaj pojawiła się spontaniczna propozycja, żeby zrobić grilla, więc go rozpalamy.
Sprawdziliśmy radar, bo Asia mówi, że zawsze jak ona próbuje robić grill, to potem rozpada deszcz. A teraz wygląda, że tutaj nie ma padać, więc miejmy nadzieję, że się uda.
O, telefon do mnie dzwoni.
No to cześć, nie?
No, to tak, to cześć, słuchajcie, zobaczcie sobie, bo w Krakowie ten balon rozwaliło. Brat właśnie mi taką informację, rozmawiałem z nim przed chwilą, przysłał. Nie przedłużamy. O, skończył dzwonić. Nie, znowu zaczął. <laughs> Dobra, pa.
<laughs> Pa!
Trzymajcie się.